Dużo emocji i kontrowersji wywołało piątkowe głosowanie Sławomira Mentzena, jednego z liderów Konfederacji, który był przeciwny poprawce klubu Prawa i Sprawiedliwości wprowadzającej zakaz promowania w Polsce ideologii banderyzmu. Co nie dziwne, to głosowanie od razu przykuło uwagę mediów, polityków, dziennikarzy i bardzo szeroko było komentowane w sieci. Politycy Prawa i Sprawiedliwości atakowali Sławomira Mentzena, on sam się bronił, a jednym z tych, którym odpowiedział Sławomir Mentzen, był Rafał Ziemkiewicz. I o tym między innymi w najnowszym wideokomentarzu Karol Gac. Zapraszam. Mowa o głosowaniu w Sejmie dotyczącym ustawy o dalszej pomocy obywatelom Ukrainy. Wszystko z powodu prezydenta Karola Nawrockiego, który pierwotną wersję ustawy zawetował, czym oczywiście wzbudził szereg komentarzy. Bardzo duża część tych komentarzy była oczywiście przychylna. Duża część społeczeństwa popierała tamtą decyzję prezydenta Karola Nawrockiego, ale... Ale oczywiście większość sejmowa, większość rządząca miała na ten temat inne zdanie. No i się zaczęło o tym, że to wszystko jest w interesie Kremla, że to jest szczucie na Ukraińców i tak dalej, i tak dalej. Taki był kontekst, kontekst piątkowego głosowania w Sejmie, bo oto w Sejm głosował ponownie nad ustawą w sprawie pomocy obywatelom Ukrainy. Tym razem większość sejmowa przegłosowała ustawę, która uzależnia wypłatę świadczeń socjalnych dla cudzoziemców od ich aktywności zawodowej w Polsce. I może nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie jeden, jedyny poseł, czyli poseł Sławomir Mentzen, ale już za chwilę do niego przejdę. Otóż e, propozycja ustawy przeszła, czy też ustawa przeszła głosami dwustu dwudziestu siedmiu posłów, stu dziewięćdziesięciu czterech było przeciw, a siedmiu wstrzymało się od głosów, ale wcześniej. Wcześniej, szanowni państwo, Koalicja Obywatelska i jej koalicjanci odrzucili poprawki i wnioski zgłoszone przez opozycję. Między innymi poparcia nie uzyskała propozycja klubu Prawa i Sprawiedliwości dotycząca wprowadzenia zakazu promowania w Polsce ideologii banderyzmu. Przeciw tej konkretnej poprawce było stu czterdziestu sześciu posłów Koalicji Obywatelskiej, dwudziestu dziewięciu posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, dwudziestu siedmiu posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, dziewiętnastu posłów Lewicy, trzech posłów niezrzeszonych oraz Sławomir Mentzen z Konfederacji, a posłowie partii Razem nie wzięli udziału w głosowaniu. I to właśnie głosowanie, to konkretne, posła Sławomira Mentzena wywołało prawdziwą burzę, wywołało prawdziwe emocje. No bo jakże to? Sławomir Mentzen ręka w rękę z koalicją rządzącą jest przeciwko wprowadzeniu karania za promowanie ideologii banderowskiej. Konsternacja to mało powiedziane. Wielu wyborców zastanawiało się, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Zastanawiało się też część kolegów Sławomira Mentzena z Konfederacji, bo pojawiły się też takie głosy, że to pomyłka. Ale to żadna pomyłka nie było, bo Sławomir Mentzen po tej fali ataków, krytyki, bo siłą rzeczy to oczywiście wywołało krytykę, lawinę komentarzy, zwłaszcza z, ze strony polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy zgłaszali tę poprawkę. No, Sławomir Mentzen postanowił im wszystkim odpowiedzieć, pisząc, że to jest pisowska bezczelność, bo napisał na portalu X. Wiele już widziałem, ale tym razem pisowska bezczelność mnie znowu zaskoczyła. Mieliście osiem lat na przeprowadzenie tych zmian w prawie, nie zrobiliście tego. O Banderze przypomnieliście sobie dopiero teraz, gdy już znaleźliście się w opozycji. Wcześniej twierdziliście, że jesteście sługami narodu ukraińskiego. Napisał Sławomir Mentzen w mediach społecznościowych, tłumacząc, dlaczego zdecydował się głosować przeciw temu konkretnemu e, zapisowi. Za to, że pojechałem do Lwowa, żeby pokazać Polakom, jak powszechny jest tam kult Bandery, wielokrotnie dostałem od Ukraińców groźby śmierci, grozili też mojej rodzinie. Trafiłem na listę wrogów Ukrainy, groził mi mer Lwowa, a popularny ukraiński historyk nawoływał do zorganizowania zamachu na mnie. Ale według pisowskich przygłupów to ja jestem przyjacielem banderyzmu. Złościł się Sławomir Mentzen. Złościł się zresztą nie bez racji, bo faktycznie Sławomir, Men- Sławomir Mentzen wielokrotnie miał problemy ze strony Ukraińców za to, co głosił. Ale poseł wytłumaczył, dlaczego głosował przeciw. Dlatego, że jego zdaniem powinna być w Polsce pełna wolność słowa w stylu amerykańskim. I Mentzen mówił, że wielokrotnie był za tym, za, za, za takim rozwiązaniem, że chciałby, żeby w Polsce była pełna wolność słowa, więc gdy przyszło do takiego, a nie innego głosowania, no to zagłosował zgodnie ze swoimi poglądami, które głosi od lat. Chciałbym, żeby każdy mógł głosić najbardziej absurdalne nawet opinie, z którymi w życiu bym się nie zgodził. Byłbym hipokrytą, gdybym zagłosował wbrew swoim poglądom i deklaracjom. Napisał Sławomir Mentzen, tłumacząc publicznie, dlaczego był przeciw temu konkretnemu przepisowi. Ale nie wszystkich to przekonało. Nie wszystko, nie wszystkich przekonało głos, tłumaczenie Sławomira Mentzena, jednego z liderów Konfederacji, i wśród tych, których go, wśród tych, którzy byli nieprzekonani, był między innymi, szanowni państwo, Rafał Ziemkiewicz, a więc mój redakcyjny kolega, publicysta tygodnika Do Rzeczy, który także napisał taki obszerny wpis na portalu X, który cytuję. Niestety, Sławku, twoja argumentacja jest pokrętna, niejasna i dla przeciętnego wyborcy wynika z tego elaboratu. Byłem przeciwko banderyzmowi, kiedy PiS nie był, ale jak PiS zaczyna być przeciw, to ja będę za, napisał Rafał Ziemkiewicz, oceniając takie postawienie sprawy za niepoważne. To głupie, bo banderyzm był ideologią wyjątkowo zbrodniczą i twoje odwołanie się do argumentów ortodoksyjnie wolnościowych oznacza, że konsekwentnie jesteś też za wolnością głoszenia pochwały komór gazowych, gułagów, czerwonych brygad czy politycznych mordów, takich jak niedawna zbrodnia Antify na Charlim Kirku. Zdaniem Ziemkiewicza decyzja Sławomira Mentzena, a także jego tłumaczenia mocno uderzają w partię, której jedną z sił nośnych są emocje generowane przez rozczarowanie większości społeczeństwa Ukraińcami.
To wreszcie rodzi podejrzenie, że gdyby odbyły się teraz wybory, a wynik byłby taki jak w obecnych sondażach, zachowywałbyś się nieodpowiedzialnie, przedkładając idiosynkrazję do PiS nad dobro Polski, torpedował powstanie szerokiej koalicji naprawy kraju po bezprawiach eurotarkowicy, przedłużając wpływy tej ostatniej albo sprowadzając na państwo polityczny kryzys. A to byłaby największa zbrodnia, jaką potrafię sobie wyobrazić. Kończąc, Rafał Ziemkiewicz stwierdził, że polityk podważył również wiarygodność swoich kolegów z partii, którzy równie jak wszyscy inni, nie rozumiejąc jego postępowania, konsekwentnie tłumaczyli je pomyłką. Zmuszony jestem po raz kolejny z przykrością stwierdzić, że po raz kolejny nie zdałeś egzaminu z politycznej dojrzałości, ocenił Rafał Ziemkiewicz postępowanie Sławomira Mentzena. I faktycznie bardzo dużo komentarzy na temat decyzji, zachowania i także tłumaczenia Sławomira Mentzena w tej konkretnej sprawie. Bo ona faktycznie w piątek, także weekend rozgrzała media społecznościowe w piątek, bo wtedy było głosowanie w Sejmie. W weekend, kiedy oczywiście siłą rzeczy mniej się działo, a teraz Państwu to wszystko relacjonuję. Otóż jestem bardzo ciekawy Państwa opinii, co Państwo na ten temat sądzą, na temat zachowania Sławomira Mentzena, choć przy tej okazji warto też dodać, że wyraźnie unaoczniły się tutaj napięcia na linii Prawo i Sprawiedliwość Konfederacja, coraz mocniejsze, ostrzejsze komentarze, głosy polityków obu formacji skierowane przeciwko sobie. No i warto też postawić pytanie, co z tego wszystkiego wyjdzie w przyszłości. Więc jak zawsze na koniec prośba do Państwa o krótki komentarz. Proszę napisać, jak Państwo odbierają decyzję Sławomira Mentzena i przede wszystkim jego tłumaczenia. Czy one Państwa w ogóle przekonały, czy też nie? Czy Państwa zdaniem Sławomir Mentzen w tej konkretnej sprawie ma rację, czy też jej nie ma? Będę wdzięczny za wszystkie komentarze. Karol Gac, kłaniam się nisko.